Kacper Tekieli zginął w tragicznym wypadku. Szwajcarska policja wydała oficjalne oświadczenie. osiemnastego maja dotarła do nas smutna wiadomość o śmierci trzydziestoośmioletniego Kacpra Tekieli. Mąż Justyny Kowalczyk zginął w wypadku, do którego doszło w Alpach. Teraz w sprawie tragicznych wydarzeń wypowiedzieli się przedstawiciele szwajcarskiej policji kantonu w Brnie, którzy ustalają szczegóły zdarzenia. Nie żyje Kacper Tekieli, mąż Justyny Kowalczyk. W czwartek osiemnastego maja polskie media zszokowała dramatyczna wiadomość o tragicznej śmierci ukochanego małżonka Justyny Kowalczyk. Kacper Tekieli, sportowiec, alpinista i wspinacz, zginął w szwajcarskich Alpach. Mężczyzna wybrał się w góry wraz z rodziną, żoną i dwuletnim synkiem. trzydziestoośmiolatek zdobywał kolejne czterotysięczniki. dziewiątego maja za pośrednictwem mediów społecznościowych poinformował swoich fanów o wyprawie na Bishorn, cztery tysiące sto pięćdziesiąt trzy metry, dwa dni później o Weissmies, cztery tysiące siedemnaście metrów, i Lagginhorn, cztery tysiące dziesięć metrów. Wspinacz i instruktor przez cały czas był w kontakcie z fanami. siedemnastego maja mężczyzna zamieścił w sieci ostatni post. Był on sam na wycieczce narciarskiej w rejonie Jungfrau. Do wypadku doszło w rejonie Rotalsattel, z niewyjaśnionych jeszcze przyczyn, można przeczytać w komunikacie. Jeszcze tego samego dnia przeprowadzono lot poszukiwawczy, ale mężczyzny nie udało się odnaleźć, czytamy w raporcie szwajcarskiej policji. Jak się okazuje, alpinistę odnaleziono, kiedy na ratunek było już za późno. Naszym ratownikom udało się zlokalizować mężczyznę, który niestety już nie żył, podaje tamtejszy rzecznik prasowy policji. Pod kierownictwem prokuratury okręgowej w Oberland zostało wszczęte postępowanie, które ma wyjaśnić szczegóły tragicznego wypadku i zbadać jego przyczyny.